www.e-kolo.pl.
Witam naszych słuchaczy, widzów, czytelników portalu E-Koło. Dzisiaj z nami gość, który w naszym studiu po raz pierwszy. Długa nazwa, wiele pani stanowisk ma za sobą. Przeczytamy te najważniejsze. Minister Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej. Jak zrobię błąd, to proszę mnie poprawić oczywiście. Obecnie posłanka, była wicewojewoda Wielkopolski.
Prawda. Prawda.
Obecnie numer 3 na liście Prawa i Sprawiedliwości w tegorocznych wyborach do Europarlamentu. Witamy.
Witam bardzo serdecznie, bardzo mi miło, że mogę się spotkać z panem redaktorem, słuchaczami, aby porozmawiać o tym, co ważne dla Polski.
Skupmy się na Wielkopolsce, a najlepiej na Wielkopolsce Wschodniej, bo tutaj się znajdujemy i jak gdyby te odniesienia do Parlamentu Europejskiego nas najbardziej interesują i to, co nasi mieszkańcy mogą mieć z przynależności do Unii Europejskiej.
Tak, oczywiście.
Pani zdaniem, jaki wpływ na rozwój w najbliższych latach tej części kraju może mieć Unia Europejska i mogą mieć europarlamentarzyści?
Znaczy, nie można oderwać tak naprawdę wschodniej Wielkopolski od kształtowania się całej polityki w Unii Europejskiej. Dzisiaj widzimy te tendencje, które mamy w polityce Unii Europejskiej, które są bardzo niebezpieczne dla Polski, dla Wielkopolski i dla wschodniej części naszej Wielkopolski, bo to jest również związane z bezpieczeństwem energetycznym, jak patrzymy tak szeroko. Przede wszystkim Unia Europejska to musi być i to koniecznie musi być powrót do ojczyzny ojczyzn. To, aby każde państwo było silne, żeby wzbogacało Unię Europejską swoim dorobkiem, swoimi osiągnięciami. Nie może być tak, że najważniejsze decyzje, które zapadają w Unii Europejskiej, są ponad dobrem danego kraju. I my jako ta biało-czerwona drużyna Prawa i Sprawiedliwości bynajmniej o to staraliśmy się dbać przez te ostatnie 5 lat, ale także idziemy z tym do wyborów do Europarlamentu teraz, na kolejną kadencję. I to przekłada się bardzo na właśnie na nasz teren wschodniej Wielkopolski, bo kiedy mówimy o bezpieczeństwie energetycznym, kiedy mówimy o rynku pracy, kiedy mówimy także o Zielonym Ładzie, ale także o pakcie migracyjnym, no to nie jest to oderwane od rzeczywistości, tylko dotyczy całego społeczeństwa. I tutaj natrafiamy na pewne rafy, które proponuje nam Unia Europejska. To staje się niebezpieczne, kiedy spojrzymy nawet na pakt migracyjny, tak? No, dzisiaj słyszymy, że Donald Tusk mówi o tym, że my jako Polska będziemy beneficjentami tego paktu migracyjnego. To ja zadaję pytanie, w jaki sposób będziemy tymi beneficjentami, bo rozumiem, że jeżeli nie będziemy przyjmować tych migrantów, no to będą na nas nałożone kary, tak? 20 tysięcy euro.
Rozumiem, że gdzieś w zamyśle może sobie Donald Tusk mówi o tym, że skoro my przyjęliśmy obywateli Ukrainy, a Polska wykonała tytaniczną pracę, zarówno wszyscy Polacy otworzyliśmy swoje serca, swoje domy, aby obywateli Ukrainy przyjąć tutaj, no ale to nie jest zawarte w tym pakcie migracyjnym. I jeżeli przyjdzie nam płacić, to za każdego nieprzyjętego migranta, to wtedy będziemy tak naprawdę mieli uszczerbek dla budżetu państwa, a więc budżetu polskich rodzin. Więc my dlatego tutaj musimy powiedzieć zdecydowane nie. Kiedy patrzymy na majsterkowanie przy traktatach, dzisiaj jest sytuacja taka, że jeżeli jest prawo weta, ono daje tą możliwość, że możemy mieć realny wpływ na to, w jakim kierunku Unia Europejska pójdzie i jak będzie się rozwijała. Jeżeli tego nie będzie, stworzy się tak zwana większość i tak naprawdę państwa starej Unii, te państwa silne, takie jak Francja, Niemcy, a przede wszystkim właściwie Niemcy, będą decydowały o kształcie całej Europy. Tak być nie może. Nie może być rozwoju w tempie dwóch prędkości, tylko wszystkie państwa zasługują na to, żeby równomiernie się rozwijać. I dlatego tutaj mówimy także przede wszystkim zdecydowane nie dla dwóch prędkości, a zdecydowane tak dla rozwoju Polski. My jako Polacy, ja sobie w ogóle nie umiem się z tym zgodzić, że polscy europarlamentarzyści z ugrupowania, oczywiście nie Prawa i Sprawiedliwości, potrafią głosować za rozwiązaniami, które nie są korzystne dla Polski. Nie możemy stawiać spraw całej Unii Europejskiej ponad sprawy polskie. Przecież my jesteśmy wolnym, niepodległym państwem i tyle się mówi, tyle mówi też koalicja, obecna koalicja rządząca o wolności, o demokracji, etc. A tak naprawdę dąży się do całkowitego podporządkowania, żeby państwa były uzależnione, czyli decyzje zapadają w Brukseli czy w Strasburgu, a my jesteśmy wykonawcami. Czyli tak naprawdę finał finałów jest taki, że mamy mapę Europy, no i jest naród, Polska i wykonujemy te polecenia z Brukseli. Tak być nie może. Ja powiem, że ja nie mogę się pogodzić także z tym, co dzisiaj dzieje się na polskiej scenie politycznej, ale to jest bezpośrednio powiązane z Unią Europejską, że my, koalicja, której przewodzi Donald Tusk, koalicja 13 grudnia, na wprost łamie prawo. Przecież wspomniany już wcześniej przeze mnie pakt migracyjny. No kiedy ta sytuacja, co się wtedy wydarzyło w Polsce? Kiedy komisja obradowała na ten temat, to w Polsce wyłączono media publiczne. No żeby Polacy nie mieli dostępu do pełnej informacji. I my mówimy o wolności, o demokracji. Skoro jest wolność, demokracja, to dajmy Polakom możliwość oglądania różnych kanałów telewizyjnych, aby mogli sobie wyrobić prawdziwe zdanie. Potem mieliśmy kolejne zdarzenia, czy przecież i zamach na prokuraturę, na Trybunał Konstytucyjny. Cały czas dzieją się rzeczy, które są podejmowane niezgodnie z prawem, bo na mocy uchwał podejmowanych przez polski parlament, a wiemy, że to nie są żadne akty wiążące, tylko musi być ustawa. No naprawdę dzisiaj mamy sytuację bardzo niebezpieczną. Tylko o tej sytuacji, jaka jest w Polsce, o zagrożeniu tego bezpieczeństwa, tak naprawdę niewiele dociera do Polaków, no bo i jakimi kanałami ma to docierać?
Czy pani zdaniem ta integracja, dobra czy niedobra, państw Unii Europejskiej i tych powiązań to jeszcze jest do cofnięcia? Czy to już poszło tak daleko, że no cofnięcie będzie ewentualnie o kilka kroczków lub zatrzymanie tego biegu?
Znaczy powiem tak, oczywiście majsterkuje się już przy zmianie traktatów, tak, wiele zmian się proponuje, ale jest to do cofnięcia. Widzimy, jakie są trendy w Unii Europejskiej, że jednak państwa widzą, że to nie jest dobry kierunek dla ich tożsamości, dlatego żeby państwa się rozwijały i to będzie zależało, jak ukształtuje się Parlament Europejski. I jakie będą, ile będzie, czy w frakcjach tak zwanych prawicowych, bo już tutaj nie chciałabym wymieniać, w której frakcji będzie więcej parlamentarzystów, którzy dążą do tego, aby budować, odbudować, bym powiedziała, tą Europę ojczyzn.
Wróćmy teraz na nasze podwórko. Była pani wicewojewodą i wtedy pierwszy raz miałem okazję widzieć panią na terenie miasta Koła przy okazji rozpoczęcia pierwszego odwiertu geotermalnego. To jest ta tak zwana zielona energia. I o tym też się ciągle mówi, że na to mają być pieniądze, tym bardziej elektrownia planowana atomowa bardzo blisko Koła. To wszystko też gdzieś tam będzie w kręgu pani zainteresowań?
Panie redaktorze, to jest cały czas w kręgu moich zainteresowań, bo jeżeli myślimy o bezpieczeństwie Polski, naszej Wielkopolski i tej wschodniej części, to przede wszystkim bezpieczeństwo energetyczne i ono dzisiaj wychodzi tak naprawdę na ten plan pierwszy. Tutaj przećwiczyliśmy cały kryzys energetyczny związany z toczącą się wojną za naszą wschodnią granicą i te wszystkie działania podejmowane, aby elektrownia atomowa powstała, żeby on to było szybko, sprawnie, to co rozpoczął rząd Prawa i Sprawiedliwości, jest konieczne. A my dzisiaj obserwujemy takie działania. My dzisiaj przecież byliśmy PAK Konin, mieliśmy tam konferencję. Widzimy takie działania, które spowalniają tak naprawdę ten rozwój. I tutaj rodzi się pytanie, komu to ma naprawdę służyć? Czy to służy Polsce, czy to regionowi wschodniej Wielkopolski służy, bo przecież to są miejsca pracy, to jest rozwój, to jest bezpieczeństwo energetyczne kraju. Widzimy, że przecież z tym był kłopot, kiedy cały czas toczy się wojna za wschodnią granicą. Za chwilę grożą nam wysokie ceny energii, cen także gazu, a więc to jest konieczne. Tu nie możemy spowalniać, tu nie możemy opowiadać o jakichś audytach, o kontrolach. Owszem, one powinny być przeprowadzane jakby równoległe, ale one nie mogą spowalniać. Dzisiaj przecież mamy rząd koalicji Donalda Tuska, który rządzi od 13 grudnia, tak jak sobie policzymy, no to pewnie jest to około 160 dni rządzenia, albo może i więcej, dokładnie tego nie liczyłam. Ale my dzisiaj cały czas mamy, Polacy są karmieni tak naprawdę tak, igrzyskami, tak, że to sprawdzamy, to zobaczymy, czy się opłaca. No my możemy tak naprawdę całą kadencję mogą sprawdzać, co się opłaca, co się nie opłaca. Interes Polski, Polaków, on jest najważniejszy, bo kapitał ma narodowość. I powinniśmy tutaj budować przede wszystkim tą niezależność energetyczną. Do tego powinniśmy dążyć. To wszystko jest związane i z Zielonym Ładem, i z transformacją energetyczną. To jest niezmiernie potrzebne. No ale tu muszą być konkretne działania, a ja mam wrażenie, że dzisiaj mamy spowalnianie, pokazywanie jakoby właśnie tego, że to Prawo i Sprawiedliwość może czegoś nie zrobiło, a może zrobiło za dużo, a może za szybko, a może za wolno. Zawsze się znajdzie, bo tak naprawdę kiepskiej baletnicy to nawet rąbek u spódnicy przeszkodzi, a więc, ale tu muszą być konkretne działania i na pewno wschodnia część Wielkopolski musi, przede wszystkim ta inwestycja musi być kontynuowana. To jest priorytet.
A jaki Zielony Ład powinien wyglądać ostatecznie, aby rolnicy z terenu naszego powiatu, który jest terenem rolniczym, w Wielkopolski, całej Polski mogli odetchnąć z ulgą?
Znaczy Wielkopolska w ogóle jest, można powiedzieć, rolnicza. Tak naprawdę przede wszystkim Zielony Ład musi być bezpieczny dla rolnictwa, aby produkcja rolna się opłacała, aby rolnicy nie musieli cały czas oczekiwać na dopłaty, na dodatkowe wsparcia, tylko tak naprawdę bezpieczeństwo żywnościowe jest priorytetem, a więc zadbanie przez państwo, przez również Unię Europejską. I widzimy, że państwa Unii Europejskiej już też rozumieją, że ten kierunek jest niemożliwy do realizacji, bo on zabije rolnictwo, a my na to sobie nie możemy pozwolić. A już tutaj u nas w Wielkopolsce, ja powiem w całej Wielkopolsce, oczywiście ta wschodnia część jest bardziej rolnicza, ale tutaj musimy spojrzeć jakby też kompleksowo na całość. Konieczne jest to, żebyśmy wprowadzili zmiany. I jak to powinno wyglądać? Powinniśmy jeszcze to przedyskutować. Grupy eksperckie na pewno tutaj jeszcze swoje konkretne działania przedstawią, ale tu liczy się czas i tak naprawdę tego czasu nie można zmarnować i też determinacji nie może brakować przy realizacji wyznaczonych celów.
No dobrze, Unia Unią, teraz poznajmy troszkę panią.
Trudno jest być kobietą w polityce? Tej najwyższej krajowej polityce?
Ja powiem tak, że ja jakby nigdy się nie zastanawiałam nad tym, czy kobiecie jest łatwiej, trudniej. Ja właściwie tak realizuję tą swoją, bym powiedziała, ścieżkę kariery zawodowej. Może nieświadomie do końca weszłam do tej polityki, bo z wykształcenia jestem nauczycielem. Tą pracę rozpoczynałam jako nauczyciel. Potem miałam na swojej drodze zawodowej, no myślę, że to jest też taki szczęśliwy zbieg dobrych ludzi, których się spotyka po drodze, mądrych, dobrych ludzi, z którymi tworzyłam pewne zmiany wprowadzane w oświacie. Dążyliśmy do tego, żeby właśnie uspołecznić szkołę, żeby rodzice brali udział aktywny w zarządzaniu szkołą, nauczyciele, żeby to był taki proces ewaluacyjny. I to w pewien sposób, może i można nazwać przypadkowo, ale wprowadziło mnie do polityki, bo wtedy startowałam po tym sukcesie do Rady Miejskiej w Ostrowie Wielkopolskim, potem była Rada Powiatu. Mieliśmy w tej perspektywie też możliwość współrządzenia, czyli w mieście Ostrowie Wielkopolskim byłam wiceprezydentem odpowiedzialnym za mieszkalnictwo i za sprawy związane z oświatą i wiele innych przestrzeni. To na pewno daje potężne doświadczenie. To wymaga wysiłku, na pewno zaangażowania osobistego, ale daje potężne doświadczenie. Ale tak naprawdę, żeby to wszystko osiągać i przechodzić do dalszych tych szczebli, nazwijmy to kariery, ja bym to powiedziała w cudzysłowie i tak naprawdę z przymrużeniem oka, to potrzebne jest silne wsparcie w domu, no bo ja mogłam sobie w pewnym momencie już jakby pozwolić na ten rozwój, mając już dorosłe jakby dzieci, bo dziewczyny już szły na studia i męża, który zawsze wspomaga i tworzy to ciepło domowego ogniska, bo dzieci bez względu na to, ile mają lat, one muszą zawsze mieć tą możliwość, że porozmawiają o swoich, jak chcą oczywiście porozmawiać o tym, co je boli, co je cieszy, czym się dzielą. No, tata miał trochę więcej czasu, potem pojawiły się wnuki i też wspólnie, to daje energię, siłę i moc. I powiem szczerze, czy trudniej, pan redaktor o to zapytał. Potem trafiłam do Urzędu Wojewódzkiego jako wicewojewoda. No to też dla mnie to było wyzwanie, bo to była pierwsza praca poza miejscem zamieszkania. Czyli musiałam wyjechać z Ostrowa Wielkopolskiego do Poznania. No tutaj znowu takie szczęśliwe, powiedzmy, zbieg okoliczności. Starsza córka mieszka w Poznaniu, a więc mogłam być wtedy bliżej starszej córki, która już miała rodzinę, miała już dzieci i z nimi właśnie ten czas, powiedzmy, urzędu wicewojewody spędziłam. No potem Sejmik Wielkopolski, PFRON jako prezes, czyli sprawy osób niepełnosprawnych, wielkie wyzwanie, trudna sprawa.
No i kandydowanie do polskiego parlamentu z sukcesem, w pierwszy raz czwartego miejsca, już nie pamiętam, ile miałam tych głosów wtedy. No i propozycja, którą otrzymałam, która mnie zaskoczyła, nie ukrywam. Minister Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, no to mi się już wydawało, że po prostu, no jak gdzieś ja z zwykłego Ostrowa Wielkopolskiego, no małej w sumie miejscowości 70-tysięcznej, no ale to było potężne wyzwanie. To powiem, że chrzest bojowy, jaki człowiek dostał przez te 4 lata, chcąc realizować tą politykę taką, jaką linia jest rządu Prawa i Sprawiedliwości, czyli wsparcie społeczne, wsparcie rodzin z dziećmi, seniorów, ale także troska o rynek pracy, żeby to bezrobocie było niskie, żeby płaca minimalna rosła, przeciętne wynagrodzenie i tak moglibyśmy wymieniać, to tutaj zdarzyły się właśnie dwa wielkie kryzysy, bo zarówno COVID, czyli pandemia, to przed moim ministerstwem było wielkie wyzwanie stworzenie instrumentów, mechanizmów wsparcia firm, aby te firmy nie zwalniały ludzi, abyśmy mogli po prostu funkcjonować po tym COVID-zie, który nie wiadomo jak długo będzie trwał, bo wtedy nie wiedzieliśmy tego. Czyli stworzenie tych mechanizmów, dofinansowania, to, że firmy nie padały. No to powiem, że to jest wyzwanie, którego nikt nie był w stanie przewidzieć. Skończyło się sukcesem, bo dziś Polska jest jednym z państw z najniższym bezrobociem w Unii Europejskiej, a patrząc na Wielkopolskę, to wiemy, że też te wskaźniki są dobre. No i kiedy wybuchła wojna za naszą wschodnią granicą, to tutaj te wyzwania, które stanęły przede mną jako ministrem konstytucyjnym, a więc zarówno przyjmowanie obywateli Ukrainy do Polski, wytworzenie znowu narzędzi wspomagania, aby one były odpowiednie, aby one też nie były za duże, za małe, ale także wsparcie Polaków. I zaczęły się pojawiać kryzys energetyczny, a więc tarcza energetyczna, tarcza osłonowa, jedna, druga. Przecież to cały czas to było wszystko w wielkim tempie i powiem szczerze, że ja nigdy nie zastanawiałam się, że te zadania wykonuję, nie wiem, jako kobieta, czy no po prostu człowiek jest pewnym żołnierzem, który jest generał, są żołnierze, mają zadania, wykonujemy to zadanie. Jest to potężne doświadczenie. Potężne doświadczenie. Oczywiście dzisiaj za te nasze doświadczenia, za to, co zrobiliśmy, to nas będą oceniać, bo ja jestem przekonana, że tak krok po kroku wszystko robiliśmy nieźle zdaniem koalicji 13 grudnia, ale myślę, że my z podniesionym czołem możemy pokazać, co zrobiliśmy konkretnie dla ludzi, dla Polaków. I powiem, bo właśnie to jeszcze, czy kobietom. Ja czasami, <laughs> to powiem szczerze, że nie umiem odpowiedzieć na pytania na tę narrację koleżanek z innych ugrupowań politycznych, które mówią o tym, że w Polsce nie są przestrzegane prawa kobiet, że te kobiety są takie, nie wiem, gorsze, nękane, nie wiem, stały w kącie i no przecież nie ma takiej sytuacji w Polsce. Mało tego, patrząc na przepisy prawa, to przecież ustawę o przemocy w rodzinie zmieniliśmy na ustawę o przemocy domowej, instrumenty wsparcia, zabezpieczenia, które są tam zawarte, ale także inne działania związane z ochroną rodziny, a więc i kobiet. I przecież dla mnie jest niezrozumiałe, ale wytworzona została taka narracja, że kobiety tak naprawdę w Polsce mają się gorzej. No luka płacowa też w Polsce jest stosunkowo niska do innych państw Unii Europejskiej. Oczywiście należy dążyć do doskonałości, że zmieniać to. Natomiast nie do końca godzę się z tym, że prawa kobiet w Polsce są nieszanowane. Absolutnie właśnie się z tym nie zgodzę. A czy kobiecie jest łatwiej w polityce, czy trudniej? No może trochę trudniej, bo jeżeli się ma na przykład małe dzieci, to trzeba połączyć pracę zawodową, tą poselską, z życiem rodzinnym. No nie można, coś zazwyczaj w życiu jest coś kosztem czegoś, a więc zapewne każda parlamentarzystka, która ma małe dzieci, no ma wielkie wyzwanie jednak, trzeba być w Sejmie, trzeba być na komisjach sejmowych, trzeba w terenie jeszcze wykonywać swoje obowiązki poselskie, reprezentować ten samorząd. No może łatwo nie jest, ale jest to piękne wyzwanie, bo przede wszystkim to jest, wykonujemy mandat, który jest pewnym zaufaniem społecznym, tak? Bo ja nie ukrywam, że jestem bardzo zadowolona z wyniku ostatnich wyborów parlamentarnych, gdzie w moim okręgu 36, bo teraz okręgiem jest cała Wielkopolska, ale wtedy okręg 36, zdobyłam blisko 110 tysięcy głosów. W życiu nie myślałam, że taki wynik mogę osiągnąć. No co świadczyło o pewnym zaufaniu społecznym tej grupy wyborców, za co zawsze dziękuję, bo to dzięki właśnie wyborcom jesteśmy tam, gdzie jesteśmy i dla nich musimy działać, mając wolny mandat, działać dla dobra wspólnego, tak żeby po prostu rozwijać Polskę pod względem gospodarczym i dbać o to, żeby z tego rozwoju gospodarczego czerpały rodziny.
Czy mi chyba głównie chodziło o to, że no kobiety mają inną wrażliwość, prawda? No szczególnie jeszcze zajmujące się takim ministerstwem jak pani, no to myślę, że no mężczyzna niekoniecznie podchodziłby tak samo do pewnych problemów, jak podchodzi kobieta, prawda? Tym bardziej, że przy projektach typu 500+, 300+ widniała zawsze pani. I nawiązując do tych wszystkich projektów, bo tak jak pani wspomniała bardzo wiele, z którego pani jest najbardziej dumna i pani zdaniem wyszedł najlepiej i dał najwięcej ludziom?
Ja powiem tak, że naprawdę trudno jest to z tych wszystkich projektów, bo od 500+, które jest dzisiaj 800+, rodzinny kapitał opiekuńczy, czyli to wsparcie dla rodzin na drugie kolejne dziecko, czy program Maluch Plus i rozwinięcie tego programu Maluch Plus, bo przecież kolejne 100 tysięcy miejsc ma powstać w Polsce.
Czy seniorzy, przywrócenie wieku emerytalnego, 13., 14. emerytura, troska o to, żeby właśnie rosło minimalne wynagrodzenie, żeby przeciętne wynagrodzenie wzrastało, żeby ten rynek pracy był dobrze ukształtowany, to powiem, że to jest kompleksowe działanie. Ja to holistycznie patrzę na to, że właśnie te wszystkie działania z różnych jakby obszarów pracy mojego ministerstwa, byłego ministerstwa, przyczyniają się do poprawy życia Polaków. I czy mężczyzna by spojrzał na to inaczej? Nie wiem. Ja czasami mam wrażenie, że ja może tak bardziej właśnie, może nie tak kobieco myślę, ale generalnie na pewno ja miałam wielkie wsparcie w ministerstwie, w panu ministrze Stanisławie Szwedzie, który też odpowiadał i za sprawy z zabezpieczeniem społecznym związane. Myślę, że tak się wzajemnie uzupełnialiśmy. Myślę, że trzeba stworzyć dobry zespół i wtedy podejmuje się wielkie projekty. I z tych wszystkich projektów powiem, że najważniejsze jest dla mnie jest to, że to są tak naprawdę programy społeczno-gospodarcze. Nie jest to żadne rozdawnictwo, które w czasie i pandemii, i kryzysu ze wschodnią granicą było swoistą tarczą antykryzysową, a nie opowiadanie, które my od liberałów słyszeliśmy, bo to w zależności od sytuacji, tak, że najpierw, że to jest rozdawnictwo, potem nic co dane nie będzie odebrane i w zależności jaka wyborcza była sytuacja potrzebna i komu to było na jaki użytek. Ja powiem tak, że te wszystkie programy, które przez Prawo i Sprawiedliwość zostały wprowadzone, to tak naprawdę jest wielki przewrót kopernikański, bo możemy sobie mówić, że ktoś coś zapoczątkował, ale bezpośredniego wsparcia dla rodzin takich jak Rodzina 500+ w życiu by nie było, gdyby nie Prawo i Sprawiedliwość i przejęcie władzy w 2015 roku.
Nie wiem, czy takie pytanie ktoś kiedykolwiek pani zadał, ale wielu człowiekom mówi to, jakiej muzyki słucha. Jakiej muzyki pani uwielbia słuchać, słucha pani na co dzień.
Ja powiem tak, że tu się muszę przyznać, że taką moją ulubioną muzyką jest muzyka Freddiego Mercury, a film Bohemian Rhapsody jest moim ulubionym filmem.
Też kilkukrotnie oglądałem.
Ja też nie umiem zliczyć, ile razy oglądałam ten film. Za czasów poznańskich, jak ja to nazywam, bo wtedy ten film trafił do kina, to sobie chodziłam na wyciszenie do kina, a teraz jest wielokrotnie już w telewizji powtarzany, czyli czasami tak właśnie, czasami gdzieś tam mimochodem sobie obejrzę. To lubię.
Tak zupełnie na koniec. Dlaczego mieszkańcy powiatu kolskiego powinni oddać głos swój właśnie na panią?
Ja powiem tak, że przede wszystkim mieszkańcy powiatu kolskiego powinni oddać głos na drużynę biało-czerwoną Prawa i Sprawiedliwości. Jest to silna drużyna.
I myślę, że jakby ja nie chciałabym przekonywać, że to akurat ja, że tam pierwsza kobieta, na pewno Wielkopolanka, urodzona tutaj w Wielkopolsce, Wielkopolska to mój dom i sprawy wielkopolskie i te doświadczenia, które tutaj dla Wielkopolan poprzez właśnie pracę czy u siebie w mieście, wykonując różne funkcje, jak i w Urzędzie Wojewódzkim jako wicewojewoda. Czasami do niektórych regionów, jak jechałam, to mówili, że po raz pierwszy wojewodę widzą od 40 lat, ale także te działania w ministerstwie pokazywały, że to działanie dla drugiego człowieka jest bardzo ważne. I ja powiem tak, że moją taką zasadą życiową są słowa świętego Jana Pawła II: musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. I to jest moja taka wizytówka i myślę, że to jest taki drogowskaz, a państwo zadecydują, na kogo zagłosują.
Przypomnijmy, numer 3 na liście Prawa i Sprawiedliwości w okręgu wielkopolskim. Dziękujemy za wizytę.
Dziękuję pięknie, serdecznie pozdrawiam. Wschodnia Wielkopolska.